Предлагаю сходить сюда.
Здесь миротворец.
Похоже, мы в следующем кольце.
No nie wiem, no ja słyszę strzały, ale nie mam pojęcia, gdzie są.
Давайте-ка посмотрим, что тут. Остался еще один отряд.
Patrz, pierścienie, zabili. <laughs> O nie! No co mistrzostwo, no tak. No, żadnego strzału nie oddałem.
Вы чемпионы Апекс.
Najlepsza gra ever. <laughs> 0, 0, 0, 0, rób screena. Mistrzostwo. Nie no, pojechaliśmy. <laughs> Szkoda, że tego nie nagrywałem.